Już.
Witam was bardzo serdecznie z tej strony T J Polska i...
GrauinPL.
No i to jest nasz kolejny odcinek, który powinien być czwartym, ale jest trzecim, ponieważ ani ja, ani Kamil nie mamy tego drugiego odcinka.
Ty masz trzeci.
Ale go ustawiłem jako drugi, a tego prawdziwego drugiego ani ja, ani ty chyba nie mamy.
No nie.
No właśnie. Ja w tym odcinku nie nagrywam z powodu takiego, że Windows X P nie, nie pozwala mi na nagrywanie dźwięku ze Skype'a. I po prostu będziemy teraz wrzucać odcinki na zmianę. Ten odcinek Kamil wrzuca, następny ja wrzucam i tak w kółko. Ewentualnie jak Kamil będzie chciał nagrywać, to będzie sobie nagrywał i muszą do mnie dzwonić, nie ma mnie zajęty.
Ogólnie to zaczynamy filmik.
No. Ja w tym odcinku skończę sobie ten, skończę ten domek nasz. Bo póki co w nim jest wielkie gówno.
No w ogóle i tak na moim kanale nie będzie tylko ten odcinek na razie, bo tam e, są na starym. Jeśli dobrze wiesz, że mam nowy
Co masz nowe?
kanał.
No.
Myślę, że zdążyłeś się o tym dowiedzieć.
Tak.
Dobra, mamy jakieś jedzenie, zbroję. Kura, co ty tu robisz?
Dobra, idę, idę przekopać podłogę w naszym domku.
Hmm, czy tędy?
Jedyne... Tak dawno nagrywaliśmy
Czekajcie.
że o kurde. Jedyne co pamiętam z tamtego odcinka to, że creepery rozsadzały mi ten dom i że tak jasno trafiał i że była frecia i było fajnie. No, nagrałem, coś się wyłączył. Halo. Żyjesz tam? Wziął i zdechł. Gdybym nagrywał, to bym miał do kogo gadać, ale ja nie wiem, czy teraz mam włączone nagrywanie, czy nie. Jeśli to nie wiem, co mam robić. <laughs> Ej, człowieku, ja żyjesz. Żyjesz! No drugi raz mi tak zniknął.
No to zgon. O fuck. Człowieku, nie umieraj. Sam nie będę tutaj gadał do siebie. O kurde.
Jestem.
Gdzie żeś był? Bo gadałem do siebie. Zostałem zmuszony do gadania do siebie. Pewnie nagrywanie też zatrzymałeś.
Nie.
Aha, to wszyscy będą mnie słyszeć, jak narzekałem.
Hmm, mam jedzenie. Może je upiec. Szkoda, że nie mamy nastroju świątecznego.
Zaraz jebnę wełnę, to będziesz miał świąteczny.
Czemu nie masz skina?
Co?
Czemu nie masz świątecznego skina?
Yy, bo ponieważ nie, nic nie zamierzałem nagrywać przed świętami, ale tak wyszło, że serwer nam niedługo się kończy i się z Grauinem, z Kamilem dogadałem dzisiaj.
Co ta... A dobra, krowa tu robi. No, no kończy się nam niedługo, ale może ten koleś znowu będzie chciał doładować sobie serwer, poda mi kod i znowu Bookcraft serwa.
Nie wiem, ogólnie ten dom jest dziwny, bo on jest tak powybuchany i mi klawiatura się psuje,
Mi się rozładowywuje.
więc ten, tam w moje filmiki łapkować, żeby, żeby T J sobie zarobił na nową klawiaturę. Tak.
Ty masz partnerstwo i tak chcesz wyzyskiwać od nich kasę.
Nie, jeszcze nie mam partnerstwa, ale już zarabiam.
Ale masz AdSense'a.
<laughs> Nie, właśnie nie mam. Na PayPala wszystko idzie.
Na co?
Na PayPala.
Ty w czym masz?
Ja?
No.
Ja na razie w niczym nie mam partnerstwa, ale nie, nie trzeba było AdSense'a podawać. Bo po, po pierwsze nie mam, a po drugie, no kurde, nie mam.
Aha. No, ja właśnie nie, nie mam żadnej, ja nagrywam tylko dla przyjemności.
No, myślisz, że ja nie? Przecież o tym mówiłem na live'ie.
Ale... Ja na żadnym koncie nie mam AdSense'a.
Nie, wcale.
Nie mam tam. Mogę ci pokazać nawet.
Na, na Grauinie się chwaliłeś, że masz.
Miałem. Potwierdź to.
Czemu nie masz?
E, no... Mm, e, no... E, mm, e, no... E, e, zgubiłem się.
O,
Piesek. A ja gram bez modów. Minimapę nie mam.
ja, te, ja też nie mam modów teraz w tym momencie, bo mi się nie chciało instalować. Bo dopiero zaktualizowałem sobie Minecrafta do jeden cztery pięć i mam tylko Optifine'a. Miałem jeszcze Mo Creature i Extra Biomes, ale teraz już nie mam.
A ja nic nie mam.
No, u mnie niedługo będzie e, coś takiego typu kwadratowa masakra, tylko w innym stylu. Jeszcze nie, nie, nie mam nazwy. Póki co kto myśli nad tym, ten myśli nad, nad tym, nawet nie wiem kto, bo nikogo nie prosiłem o to. Po prostu
A u mnie też będzie serwer free build.
u mnie będą sobie, każdy będzie mógł sobie ten, tylko to jest, głównie chodzi o to, że to jest dla youtuberów. Czyli nie każdy wejdzie, ten trzeba mieć, o proszę, a tu na gadu wszedł.
Ile? Dwa tysiące?
Tak, pięć tysięcy widzów minimum. Nie. Będzie trzeba...
I ty się może w tym kwalifikujesz?
Tak. Ja mam dziesięć razy pięć.
Widzów.
Nie, ja mam pięćdziesiąt pięć.
Masz?
No.
Oj, to ja tylko jestem tak z tyłu.
Ja razem...
<laughs> Chyba siedemnasty.
Ja, ja razem z Frecią, z Frecią mam pięćdziesiąt pięć. My równo jedziemy z Frecią.
No, a ja muszę was doganiać. Grrr.
No to poinformuj tych wszystkich z kanału Grauin, że
No ja ich informowałem tymi adnotacjami, nie? Ale coś to im nie udało się. <laughs> Wiem.
no filmik musisz stworzyć.
Właśnie teraz jestem w fazie.
No jaką ty nazwę w ogóle zmieniłeś, bo nie ogarnę.
Co?
Ej, gdzie ona poszła?
No bo miałem tam małe problemy z partnerstwem. Mogłem już mieć, ale ten...
Tak, od full screena pewnie.
Od... Yy, R P M? Coś takiego?
Nie wiem, nie znam.
P R M?
Ja ogólnie, ogólnie znam trzy.
Nie.
Tą całą pomarańczkę, która nie wiem, czy dalej rozdaje partnerstwa.
Nie. Nie ma już nawet jej.
YouTube'ową, normalną, taką, taką, taką jak ma J J Joker.
Machinima.
Machinima, no i jeszcze znam, no to full screena, no to kilka, nie wiem ile to będzie. Nie wiem.
Jeszcze jest R P M, czy jak to tam zwało się? Czekaj, co tam jeszcze było?
Nie wiem. Wiem tyle, że pięć żelaza już zmarnowałem.
Wiem, że jedno było takie żalowe. Wszyscy niby się pod, tak podjarali się po tym. A jak zaczęli czytać umowę, to ten...
No to chyba, to chyba to...
To... To tam takie stawki były.
Ej, coś mi dzwoni, ale nie wiem co. Bo telefon wyłączyłem.
Masz nożyczki?
Co?
Masz nożyczki?
Nie mam. Miałem Nokia.
Mieliśmy tyle nożyczek. A mam w ręce. A mi na G G piszą o stronie.
Nie wiem.
Bo mi robią teraz.
Nie wiem, ale ja przekopałem trochę nam pod domem. Będziemy ten nielegalną...
dziesięć zeta za stronę to jest drogo czy tanio?
Nie, zależy ten... Jakiego typu to będzie strona. Jak serwerowa to tanio.
Ale bez żadnej plugina ani skryptów wgranych do niej.
No i tak tanio, więc ja to będę się gadał. I ogólnie za moją starą stronę, którą prowadziłem.
Ale za zrobienie, nie za płacenie.
Właśnie.
<laughs> Za hosting.
Co? Jak o co ci teraz chodzi?
Za zrobienie, nie za hosting. Mi chodzi te dziesięć.
No to nie wiem, no ale dobra cena.
Kury!
Wiem, pospieprzałem.
A ja mam tak dużo jajek? Ja myślałem, że to są śnieżki. Nie no, spoko. Będziemy, będziemy mieli farmę tych... Kur.
Zobaczysz, co ja później zrobię, tylko mi się teraz nie chce. Ile masz miejsca na dysku, żebym wiedział, czy mogę rozwijać jakiś większy temat.
dziewięćdziesiąt sześć.
To możemy gadać sobie. Ty będziesz to i tak wrzucał to.
Ojej, co ty tu zrobiłeś?
Przekopałem trochę podłogę.
Trochę.
Tak, tylko potrzebuję ciemne drewno, którego nie posiadamy.
Gdzie ty jesteś?
A zwykłego też nie posiadamy.
Ej, a może byś do łóżka poszedł?
Dobra, idę. Leży.
Co? Żyjesz? No to sko...
Co?
<laughs> Ty tak pisałeś.
Nie, to nie ja, to ksiądz Alfons. Dobra, już.
Byłeś w łóżku?
No. W, na naszym normalnym domku. E, nienormalnym raczej. Właśnie, ja muszę łóżko sobie przenieść, kurde. O.
Ty!
Co to było? Tak zapiszczałeś.
A czemu śnieżki nie działają na ciebie?
Jak nie działają? Trafiłeś mnie przed chwilą.
Ile razy cię trafiłem?
Nie wiem, nie wiem, czy nie działają, ale jestem głodny.
Ja bym śnieg zrobił na tej mapie.
Ja bym bałwana takiego jebnął. Ale nie mamy śniegu.
Ja mam.
To walnij bałwana i będziemy mieli dużo śniegu.
Jestem na panu z wszystkim już.
Dalej.
Tylko nikt nie zna mojego prawdziwego wieku. <laughs> Mam siedem bloków śniegu. Nie wiem skąd. Przecież tu jest ten taki, wiesz co, nie? Gdzie my mamy dom? Ja mam tą mapę, ale nie mam zaznaczone, gdzie jest nasz dom.
No tutaj, taki, który buduję.
Gdzie jest północ? Trzeba... Y, ten... Zero to było północ?
Eee, zrób kompas.
A nie, piszę! Piszę y, Nord, Nord jest tam. Jeśli my jesteśmy w villagerach, tak? Tu był jeden szmaragd i jeden diament. Nie. Był jeden szmaragd.
Nie wiem, ogólnie Grauin na singlu, na kreatywie przeleciał całą mapę i on ma wszystkie, wszystko co gdzie jest.
Ci... Tak. Trzeba było sprawdzić, czy ta mapa jest w ogóle warta.
Nie, tam. Ja, ja gram dla jaj.
Mam dużo wełny, jakbyś chciał.
Żeby było śmiesznie. Nie, póki co potrzebuję.
I mam białe drewno.
No właśnie. Białe drewno. Tylko przerobione, bo nieprzerobionego to w skrzynce jest pełno.
Mhm.
No to możesz dać, bo nie wiem, czy ty nie masz mojego, jak ja się posypałem, czy w ogóle się. Nie wiem, wiem, że potrzebuję. Więc mógłbyś dać.
sześćdziesiąt cztery.
Ale, ten, ale fajna animacja pieca, ja... Szkoda, że tego nie widzicie.
Nie chciałeś nagrywać.
No, no nie, no bo... Muszę najpierw zainstalować sobie siódemkę z powrotem.
Zainsta.
dziewiętnasty level, a ty?
Ja pierwszy, bo ja zginąłem w tamtym odcinku, bo mnie mordowałeś. No właśnie, ty mnie przecież mordowałeś, skąd stąd masz moje drewno?
Ja?
Tak, ty mnie mordowałeś, ja wchodziłem sobie na dach. Nie wiem, czy to było na wizji. Ty chyba miałeś u siebie to na, na ten...
No, tylko że... <laughs> No ty...
Ty nie masz tego odcinka już.
No.
No.
Trwale został usunięty.
Nie, wie, wiem, że tego... Kurde, jeszcze mi zabrakło. Poczekaj, raz, dwa, cztery.
A masz dowód?
Stary, nie mam dowodu, ale na pewno tak było. Jeszcze wtedy z Frecią gadaliśmy.
Mhm.
Muszę jej zapytać, ja z nią piszę teraz.
To jego dziewczyna.
Oni to już wiedzą.
Ale na moim kanale nie wiedzą.
Nie, nie, to nie muszą.
Ja też się niedawno dopiero tego dowiedziałem.
Ta, jesteśmy od dwóch tygodni.
A ja się to dowiedziałem w siódmego.
No właśnie. A, a poczekaj, dyskoteka kiedy była? Nie wiem, powiedz mi, kiedy była dyskoteka, bo wiem, że dzień później się ten...
Nie powiem.
Wiem, że to był listopad, dwudziesty któryś, tylko nie pamiętam.
O, listopad! Super.
No, dokładnie.
Jesteś taki opóźniony w informacjach.
A, no, tak.
Przez przypadek musiałem to usłyszeć.
Co przez przypadek musiałeś to usłyszeć?
Że ty z nią jesteś.
No.
To był najczystszy przypadek.
Jak najczystszy przy, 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 przypadek?
Słyszałem w autobusie, <laughs> jak jechaliśmy na mecz.
Od kogo? To taki cwaniak tak gada.
Hmm. No może, może, no, a nie wiem, czy im mogę zdradzić.
Pewnie Julietta, no kurde.
No, to nie był żaden chłopak.
No to ja wiem, że no to Julietta, jak nie ten.
Jaka Julietta? Julia?
Ta, niedobra.
Nie. Aha.
Co?
Niedobra. No, może chyba ona.
Zbieżność na nazwisk przypadkowa. <laughs>
<laughs> Tylko że w mojej myśli przeleciało tysiąc nazwisk. <laughs> W poszukiwaniu tego właściwego. Dobrze, że nie na antenie.
Serio? O fuck. Jezu. Dobrze, że teraz nie nagrywam, bo, bo wszyscy mieli ze mnie jajca.
Idziemy do niego, czekajcie, tylko wezmę to.
Już, już za późno. Już wyszedłem z dziury.
czterdzieści pięć tych mam.
Co?
Wheatów. Zboża.
Nie wiem, ja mam pół staka przy sobie chlebków.
Co?
No tak. No sobie...
A ja jestem zapotrzebowany.
No to trzeba było... O fuck. Trzeba było mówić wcześniej.
Ja już poszedłem na wyprawę.
No. To bym ci może zostawił.
Ja poszedłem na wyprawę po śnieg.
Po śnieg. Na Wałbrzych.
Mm, przecież mogłem z domu wyjść. Dobra, dwie łódki potrzebne są, nie?
A co?
No po co, żeby płynąć tam?
To sobie płyń.
Um, jeszcze jedno.
Szkoda, że sobie nie mogę tak grać normalnie, nagrywając takim teksturpakiem, ja go lubię. Like it. Ej, stary, y, farma jest taka jakaś łysa.
Jeszcze jeden. No bo właśnie ja ściąłem.
Czemu tutaj brzydki wieśniak stoi?
Gdzie?
No tutaj sobie stoi bezczelnie i się na mnie patrzy.
Skąd on tu jest?
Nie wiem, ale wygląda jak Arab, normalnie jest zapuszkowany, nie? No patrz, i, i ucieka.
Brzydko na niego powiedziałeś. On to słyszał. Cały YouTube będzie to słyszał.
No i tam, już nie ma Araba. No już, już, już lepiej. Na tym polu się dzieje.
Tylko że nie mam za dużo tych nasion.
A zebrałeś całe pole i nie masz za dużo nasion, ty jesteś dobry.
Ale nie było całe.
Jak nie było całe, musiało być.
Nie, bo wtedy też nie miałem tyle nasion. Tyle tylko jest.
Ale co? Ty jesteś jakiś inny.
Czemu?
Bo przyszliśmy, przyszliśmy tutaj mieszkać i było pełne.
No, aha, no to jest prawda. Faktycznie. Gdzie są nasiona?
Właśnie nie wiem.
A tu jest, tak.
No właśnie.
O, tu chyba była eksplozja creepera.
Ej, żyjesz tam? Halo? Żyjesz? Gwiazdy tańczą na górze. Okej.
Ej, mam pytanie, czy mógłbyś iść do łóżka?
Okay. Masz wymagania.
Powiedz, jak będziesz już w nim.
Czekaj, to muszę iść do domku postawić. Gdzie jest domek? Tu jest domek. O, aha, te drzwi nie, nie zamontowałem drzwi. No, są ten. Ja nie wiem jak ty, ja już w domku mieszkam. Czemu wyszedłeś z serwera?
Jest dzień? Jest dzień?
Poczekaj. Trzy, dwa, jeden, już.
No.